Cześć, witajcie serdecznie. Pora podsumować ten piątek, chociaż też warto wspomnieć o tym, co działo się przed drugą rundą na Lausitzring, bo zespół został oczywiście na miejscu, tak jak wszyscy, no nie opłacało się nigdzie wracać i nigdzie jechać, szczególnie, że DTM utrzymuje, że zostali w tej bańce tak zwanej. Swoją drogą dzisiaj kolejny przypadek koronawirusa potwierdzony w F1, ale to jakoś bez większego medialnego efektu przejdzie. Nie wiadomo, kto to był, kto się zaraził. Natomiast jeżeli chodzi o DTM, zespół został. Robert, jak wiemy, jeden dzień był w Polsce, no bo był w Bydgoszczy, co zresztą mogliśmy super usłyszeć i polecam zobaczenie sobie ostatniego filmu na kanale, przedostatniego. Widzę, że mało mnie widać, ale to spoko. Witam Szczepan. Do zobaczenia w sobotę, mam nadzieję. I zespół został, próbowali coś zrobić, próbowali kombinować. Oczywiście wszyscy próbują się poprawić, wszyscy próbują gdzieś te dziesiąte części sekundy zyskać, przy czym w przypadku Roberta Kubicy i jego zespołu to było ekstremalnie ważne i czy ważniejsze nawet, żeby coś pokombinować, coś spróbować zrobić. Mieliśmy sporo wypowiedzi zarówno Jensa Marquarda, czyli szefa BMW Motorsport, jak i z samego zespołu Roberta, że no będą próbować gdzieś to tempo znaleźć, żeby ta strata nie była tak duża. Robert mówił, że jest dramat, że no trzeba to poprawić w wywiadzie dla przeglądu sportowego, że coś jest nie tak. Marquardt mówił, że oni będą starać się robić wszystko, żeby Robertowi pomóc, że będzie chciał, żeby ORLEN Team ART był na takim poziomie jak zespoły fabryczne. Natomiast no wiemy, że tu dużo może być trochę takiej mowy trawy, a niewiele może się z tym wiązać. Natomiast sporo wypowiedzi fajnych i fajnych materiałów przesłał nam sam ORLEN Team Art. Opowiedzieli, jak wygląda taki typowy dzień wyścigowy. Mówili też o przygotowaniach do tej drugiej rundy na Lausitzring. No i generalnie nietypowa sytuacja, ponieważ 70% toru jest takie samo jak podczas pierwszego wyścigu, no tylko że doszły dwie długie proste, takie największa zmiana, tam tor jest około kilometra dłuższy i ten kilometr to stanowią głównie proste, a Robert Kubica na tych prostych tracił najwięcej. Pokazywałem Wam w ubiegłym tygodniu te wykresy prędkości, no i Robert miał najniższe prędkości, dzisiaj nie było inaczej, ale to o tym później. No i na tych długich prostych, no cóż, nie można się było spodziewać, że Kubica będzie bliżej, skoro te proste, największy problem, są dłuższe i jest ich więcej. Natomiast okazuje się, że Robert był bliżej, no okej, po dzisiejszych piątkowych treningach. To są tylko treningi, nic nam nie mówią, jutrzejsze kwalifikacje powiedzą nam więcej, bo w ubiegłym tygodniu Robert też był bliżej w treningach, natomiast mimo wszystko wydaje mi się, że jest jakiś pozytyw. Robert był dzisiaj w tym drugim treningu, który bardziej bierzemy pod uwagę. Pierwszy trening był dość standardowy, wszyscy robili tak samo, wyjazd na świeżych oponach, potem zjazd do boksów, przy czym Kubica no, dość długo spędził w tych boksach i ostatecznie dzisiejszy przebieg znowu ma najniższy. Mówił, że trzeba będzie no, poszukać trochę tego doświadczenia na torze w pierwszych rundach, ale okazuje się, że on jeździ najmniej, bo po prostu cały czas kombinują z ustawieniami i te zmiany są na tyle pracochłonne, że tego czasu na torze brakuje. Ale Robert pojeździł dzisiaj najmniej. Drugi wyjazd już był w tym pierwszym treningu taki dłuższy stint na tych używanych oponach, tak żeby sprawdzić, jak te opony się zużywają. Drugi trening był o 13, więc to był wyjazd około 13:20, więc no identyczna pora jak pora wyścigów i Robert zaczął tak samo, jak zaczynał w tych dwóch poprzednich wyścigach, dwóch poprzednich rundach, czyli dość wolno i to początkowe tempo wyścigowe było naprawdę słabe. Potem rywale robili coraz gorsze czasy, a Robert utrzymywał się w miarę na tym samym poziomie. I generalnie dzisiaj było bliżej, jedna sekunda, to determinowały wyniki drugiego treningu. W tym treningu też było dość standardowo. Robert realizował taki sam program jak inni. Miał też znowu najmniej okrążeń, no ale to mówię, spędzał trochę czasu w garażu, troszkę więcej niż inni. I w tym drugim treningu, no, po tych pierwszych przejazdach szybkich było ostatnie miejsce, ale potem Robert najpierw się poprawił troszkę, potem no, dość znacznie i w ostatnim okrążeniu jechał dwa pierwsze sektory na swoje osobiste rekordy. Niestety w trzecim sektorze mocno przyblokowane koła i to już okrążenie Robert odpuścił, a bardzo szkoda, bo generalnie uzyskał 13. czas drugiego treningu, a w drugim treningu kierowcy jechali znacznie szybciej niż w pierwszym i co ważne, w tym drugim treningu, gdyby połączyć czasy u wszystkich, gdyby zebrać wszystkie najlepsze czasy sektorów wszystkich kierowców, to Robert Kubica ma 10. wynik, 10. I traci tam tylko pół sekundy do najszybszego BMW, co jest wynikiem na no, znacznie dłuższą nitkę toru niż poprzednio, ponad 4,5 km, co jest wynikiem według mnie naprawdę bardzo dobrym. No oczywiście trzeba złożyć te sektory i to nie może być tak, że będziemy sobie cały czas brali te optymalne sektory i będziemy sobie wyliczać. Jasne, to trzeba też pokazać na torze, no ale myślę, że te dwa przyblokowane koła, dwa razy przyblokowane koła na hamowaniach w tych dwóch najszybszych wyjazdach, to jest kwestia do poprawienia i możemy się spodziewać, że jutro Robert będzie miał troszkę więcej możliwości do walki. Ale jest kilka, no niestety zmiennych, które sprawiają, że może być jutro trochę inaczej. Po pierwsze, warunki atmosferyczne. Ten weekend będzie taki, że w piątek było najgoręcej, dzisiaj nawet do 31 stopni, a jutro już będzie 3 stopnie mniej, a w niedzielę w ogóle będzie 22-23 stopnie, czyli 8 stopni niżej niż 8 stopni niżej niż było dzisiaj. Więc te warunki z dzisiejszych sesji treningowych są mało reprezentatywne, niestety. I Robert już, Cezary Gutowski, który jest na miejscu, opublikował wypowiedzi Roberta i Robert mówi, że kluczowe w ten weekend będzie właśnie wstrzelenie się w warunki, wstrzelenie się w warunki, wstrzelenie się w szybkie kółko, żeby to wszystko ładnie się złożyło. No ale Tak jak widzicie na miniaturce tego live'a, coś chyba drgnęło. Robert przyznał, że kombinują, że czegoś szukają, no bo muszą. W ich sytuacji po prostu trzeba. I o ile pierwsze myśleliśmy, że Robertowi chodziło o to testowanie, że to będzie raczej testowanie jego, jak ma jeździć, jak zużywać opony i tak dalej. Okazuje się, że on to wszystko ogarnia, a tu chodzi raczej o testowanie samochodu, jego ustawień. Znowu wypowiedź z Twittera Cezarego Gutowskiego. Robert mówi, że poprawił się dzisiaj balans, ale znowu przyczepności brakowało. No więc coś za coś. Niestety tak to jest w motorsporcie, że szukamy kompromisów. Jeżeli obniżamy docisk na prostych, żeby to auto jechało szybciej, żeby były mniejsze opory, no to w zakrętach będzie gorzej, mniej stabilnie po prostu. Niestety. Coś za coś. Przejdźmy sobie teraz do danych wyścigowych tego, znaczy danych dzisiejszych treningów. One będą za chwilkę dostępne po zakończeniu live'a na blogu, ponieważ ten wpis już jest gotowy, tylko czeka, aż zakończę live'a właśnie. Czyli podsumujmy, 16 miejsce w pierwszym treningu, 13 miejsce w drugim treningu, ale w tym drugim treningu 10. pozycja, jeżeli chodzi o optymalne czasy okrążeń, to strata naprawdę nie była duża. Co ciekawe, Robert bardzo mało tracił w pierwszym sektorze. Ten sektor przejeżdża się w około 28 sekund. Tam Robert stracił 199 tysięcznych sekundy. W drugim sektorze Robert stracił 449 tysięcznych, jeżeli chodzi o optymalne czasy. To jest znowu sektor najdłuższy, prawie 40 sekund jedziemy. Trzeci sektor to są 32 sekundy i tam Robert stracił 310 tysięcznych, więc widać, że ten drugi sektor dość kręty, no tutaj była duża strata, być może właśnie kombinowali. Jeżeli chodzi o prędkości, dzisiaj nie było tak dużej różnicy jak poprzednio, no ale była mimo wszystko, bo najszybciej jeździli i to raczej było tak, że mamy tu 10 kierowców, którzy mieli 267 albo 266 km na godzinę swoją maksymalną prędkość, natomiast Robert Kubica 262. No, w Formule 1 to nie są duże prędkości, nie są duże różnice ani prędkości, ale w DTM, gdy jedziemy dość długo na prostej, no to te różnice kilku kilometrów robią już dość solidną różnicę, jeżeli chodzi o czas okrążenia. Tak jak mówiłem, dzisiaj Robert z najniższym przebiegiem zrobił 36 okrążeń, inni kierowcy zazwyczaj to było 40, tylko czterech kierowców, pięciu kierowców miało poniżej 40, Robert miał 36 okrążeń. No i cóż, prognozy mówią, że jutro rzeczywiście może popadać, przy czym to mają być takie burzowe chmury i w okolicach wyścigu, czyli albo minie, albo nie minie. Widzieliście tydzień temu w Barcelonie, już miało lunąć czarne chmury nad niebem, ciemno, pioruny błyskają, a cóż, no nie ma. Nie było tego deszczu niestety. Jutro może być to samo. Popada albo nie popada. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. Zobaczymy, ale myślę, że no oczywiście w warunkach mokrych Robert miałby troszkę większe szanse na osiągnięcie dobrego wyniku, ale mimo wszystko myślę, że ten dzisiejszy trening może nam zwiastować troszkę więcej walki. Nie mówię od razu o punktach, bo na to jeszcze trochę pewnie będziemy musieli poczekać, ale wydaje mi się, że jakaś tam niezła forma w kwalifikacjach może być zaprezentowana, a przecież pamiętajmy, że właśnie o to ORLEN Team Art chodziło, żeby te tę formę kwalifikacyjną poprawić. Dobra, słuchajcie, nie ma co przedłużać. To tyle, jeżeli chodzi o krótkie podsumowanie. Mam nadzieję, że jutro naprawdę będziemy mieli trochę więcej emocji, że będzie pozytywniej. Powiem Wam szczerze, mam takie trochę dziwne i mieszane uczucia w związku z naszą postawą. Oczywiście no, generalizuję tu, bo tutaj nie chcę też wskazywać na nikogo palcem, ale widzę po zainteresowaniu, że jakby niektórzy stają się kibicami sukcesu, co w przypadku Roberta Kubicy jest dość dziwne, bo jednak od tych sukcesów od kilku lat brakuje, mimo dojścia do Formuły 1, ale no, jakoś tak dziwnie, że takie małe jest zainteresowanie, że nagle już jak jest Robert poza F1, czasowo albo nieczasowo, albo już na stałe, no to już nikt się tym nie interesuje, już DTM to nie będzie to samo. Słuchajcie, 20 jest kierowców wyścigowych Formuły 1, to niekoniecznie są najlepsi kierowcy na świecie, a jest wiele innych serii, w których jeżdżą naprawdę świetni zawodnicy, którzy albo nie mieli tyle pieniędzy, albo tyle szczęścia, albo czegoś zabrakło na ich drodze do kariery. I no cóż, na ich drodze do F1. Także myślę, że nie powinniśmy też deprecjonować DTM, to jest mocno wymagająca seria, co widzimy teraz, i powinniśmy też trochę więcej wiary w Roberta. I wierzymy, że jutro będzie lepiej. Słuchajcie, są różne, różne zdania. Myślę, że za kilka, kilkanaście lat Formuła 1 będzie się ekscytować naprawdę znacznie większa liczba odbiorców niż teraz. Jeszcze kilka lat temu no, ludzie mówili, że nie da się tego oglądać. Natomiast no, atrakcyjność serii to jest coś, co przeważa. Formuła 1 staje się czasami coraz nudna. Teraz ten kalendarz nam trochę podrasuje Formułę 1, bo Mugello, Imola, będziemy mieli zaraz Istanbul potwierdzony, będziemy mieli Portimao, będziemy mieli Nürburgring. To te wszystkie tory, te 5 torów nie miało być ich w ogóle w kalendarzu, a to są świetne europejskie tory. Dobra, tak jak mówię, nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo za cały dzień na blogu. Zapraszam jutro, też oczywiście będzie relacja live, będą opcje, kiedy i jak można i gdzie oglądać wyścigi i kwalifikacje. I też sporo informacji z wyścigowych serii innych, ponieważ mamy naprawdę sporo, sporo emocji związanych z Polakami. Po pierwsze mamy kartingowe Mistrzostwa Europy i tam na przykład świetnie sobie radzi Tymek Kucharczyk, czyli podopieczny Roberta Kubicy. Mamy brytyjską Formułę 4, gdzie Roman Biliński też jest wysoko. Mamy wyścigi GT i tak dalej. Sporo serii, w których startują Polacy. Gosia Rdest też startuje. To wszystko jest wypisane na blogu. Polecam zobaczenie sobie tego wpisu. No i kibicowanie naszym. Oczywiście w relacjach live będę dawał informacje o tym, jak i gdzie kibicować i jakie w ogóle osiągnęli wyniki. Dzięki za słuchanie, do zobaczenia. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę, to będę wiedział, żeby robić więcej live'ów. Dodałem też, to już tak tylko pobocznie, opcję wspierania kanału bezpośrednio na YouTubie. No i zachęcam do zostawienia subskrypcji, to nie ominiecie na przykład takich live'ów jak dzisiejszy. Dzięki, do zobaczenia, cześć!